Witam serdecznie wszystkich książkoholików, a szczególnie potteromaniaków. Harry Potter Generation, musimy się trzymać razem, pamiętajcie! Dzisiaj mam dla Was Harry Potter Spells Tag, so... Alohomora. Expecto Patronum! Czyli książka z dzieciństwa wywołująca dobre wspomnienia. Do tego podpunktu chyba nie trzeba większego wyjaśnienia. Harry Potter i kamień filozoficzny. Chociaż powiem Wam w ramach ciekawostki, że podchodziłam do tej książki 3 razy. Potteromanią zaraziła mnie moja przyjaciółka Ola, którą pozdrawiam serdecznie, mam nadzieję, że oglądasz mój filmik. Pamiętam, że przychodziła do mnie i cały czas opowiadała mi o jakichś dementorach, o chłopcu z blizną, o szkole magii, a mnie to szczerze powiedziawszy nie bardzo rajcowało, ponieważ nie lubiłam książek, nie lubiłam czytać za bardzo, gdy byłam małą dziewczynką. Ale gdy w końcu udało mi się dotrzeć do końca Kamienia Filozoficznego, zostało mi to do dziś i Harry Potter jest moją najukochańszą serią. Uwielbiam te książki, nie mam pojęcia, ile razy je czytałam. EXPELLIARMUS! Czyli książka, która Cię zaskoczyła. Do tego podpunktu wybrałam Magiczną gondolę Ewy Wöhler. Mam nadzieję, że dobrze wymówiłam jej nazwisko. Nie jestem dobra z niemieckiego, więc proszę wybaczcie mi. W każdym bądź razie, gdy wzięłam ją w Empiku do ręki i przekartkowałam, nie wydawała mi się jakoś strasznie, strasznie, strasznie dobra, tym bardziej, że byłam po lekturze trylogii czasu Kerstin Gier i jeżeli czytaliście, to wiecie, co mam na myśli, że te podróże w czasie i to no nie sprostowało moim oczekiwaniom. Natomiast Magiczna Gondola zaskoczyła mnie całkowicie, ponieważ ta książka jest naprawdę genialna, świetnie się ją czyta. Jest przede wszystkim mądra, nie jest głupia, nie jest jakaś infantylna. PRIORI INCANTATO, czyli książka, którą ostatnio skończyłaś czytać. Gdy nagrywam ten film, trwa Read Week i ostatnią książką, którą przeczytałam, jest Magia Indygo Richelle Mead. I już się wypowiadam na temat tej książki, ale jeszcze raz to powtórzę. Adrian! Więcej komentarza nie potrzeba.
ALOHOMORA! Czyli książka, która wprowadziła Cię w gatunek, o którym wcześniej nie miałeś pojęcia, bądź po prostu nie chciałeś go czytać. Do tego podpunktu wybrałam książkę Igrzyska Śmierci Suzanne Collins i muszę Wam powiedzieć, że dorwałam ją gdzieś w 2009 bądź 2010 roku, kiedy jeszcze nie była aż tak popularna i nie było jeszcze wiadomo, że będzie kręcony film. I muszę powiedzieć, że kupiłam ją ze względu na opis, ponieważ nigdy wcześniej nie czytałam czegoś takiego i ta książka wprowadziła mnie w klimat antyutopii. Bardzo bałam się o Katniss, pamiętam, bardzo bałam się o Peetę. Bardzo przeżywałam tą książkę, ponieważ czytałam ją mając 16 czy 17 lat. Trochę temu to było. <laughs> W każdym bądź razie bardzo ją przeżywałam, pamiętam. RIDDIKULUS, czyli zabawna książka. Do tego podpunktu wybrałam Ciepłe ciała Isaaca Mariona, chociaż możecie kojarzyć tą książkę pod tytułem Wiecznie żywy. Pod tym tytułem również został nakręcony film z Nicholasem Houltem w roli głównej, którego ubóstwiam. Z serialu Skins głównie. W każdym bądź razie film mi się bardzo podobał, książka również. Śmiałam się praktycznie na każdym kroku. I tekst Don't be creepy, don't be creepy przeszedł do mojego stałego słownictwa. Paula, pozdrawiam! SONORUS! Czyli książka, o której wszyscy powinni wiedzieć. Czy kojarzycie animację Disneya Pocahontas, która ukazała się w 1995 roku? To ta o indiańskiej księżniczce i białym człowieku Johnie Smithie, którzy zakochali się w sobie na zabój wbrew wszystkiemu i wszystkim, a zakończenie tej historii rozdzierało serca widzów. Kojarzycie? A wiecie, że księżniczka Pocahontas istniała naprawdę? Zaskoczyłam Was? Wcale się nie dziwię. Ja też przez długi czas sądziłam, że Pocahontas jest tylko wymyśloną postacią dla filmu, ale ząg to zła odpowiedź, księżniczka Pocahontas istniała naprawdę. Sięgając po książkę Księżniczka Pocahontas Susan Donnell, dowiedziałam się wielu różnych aspektów jej życia, że ona faktycznie istniała naprawdę i dużo wątków, które pojawiają się w animacji, właśnie dotyczyły jej życia. Dla ciekawostki powiem Wam, że autorka tej książki, Susan Donnell, należy do pokolenia Pocahontas, czyli do jej potomków, bodajże jest to 14. pokolenie, więc jak najbardziej ta książka jest świadectwem tego, że Pocahontas istniała naprawdę. OBLIVIATE! Czyli książka lub spoiler, o którym chciałbyś zapomnieć.
Chciałam przeczytać tą książkę. Naprawdę, chciałam. Ale po wysłuchaniu recenzji na kanale Więcej Książków stwierdziłam, że chyba tego nie zrobię. Jeżeli chcecie, mogę się z Wami wymienić tą książką. Jest nieczytana, nieruszana zupełnie, jest nowa, więc jeżeli macie na nią ochotę, to dajcie znać. Ja chyba nie chcę mieć z nią nic wspólnego. Mogłabym też tutaj wspomnieć o 50 twarzach Greya, których na szczęście nie mam na swoich półkach i nigdy ich nie czytałam, nawet nie miałam ich w swoich rękach, ale oglądałam ostatnio trailer zapowiadający film i też chciałabym o nim zapomnieć, chciałabym w ogóle zapomnieć, że ta książka istnieje i chciałabym zapomnieć też, nie mam tutaj fizycznej kopii jeszcze, ponieważ jest w drodze do mnie. Chodzi mi tutaj o Wierną Weroniki Roth, czyli trzeci tom Niezgodnej. Gdzieś tam w internecie moje piękne oczy obiły się o potężny spoiler, o którym chciałabym zapomnieć. A raczej to nie był spoiler, taki dosłowny spoiler, ja się po prostu domyśliłam i zepsuło mi tą zabawę całkowicie, więc ludzie, nie spoilerujcie tak bardzo, no jak chcecie coś zdradzić, to przynajmniej oznaczcie to tysiącami wykrzykników albo czymś, żeby po prostu nie zdradzać ważnych, istotnych rzeczy, bo psujecie nam tym zabawę, no. Imperio, czyli książka, którą musiałeś przeczytać do szkoły. I tutaj miałam problem, ponieważ gdzieś zagubił się mój egzemplarz Wielkiego Gatsby'ego. Tajemniczy ogród mam w piwnicy, w pustyni, w puszczy, potopy chłopów itp. itd. także. Ale znalazłam książkę Królewicz i Żebrak Marka Twaina. Typowy klasyk literatury dziecięcej i młodzieżowej. Chociaż już niewiele pamiętam z tej książki, bo czytałam ją w podstawówce, ale pamiętam, że bardzo mi się podobała. CRUCIO! Czyli książka, którą ciężko się czytało. Nie zabijcie mnie, ale te książki, ta seria to była istna tortura i nie pytajcie się mnie, dlaczego mam 4 części. To jeszcze w twardej oprawie, a na przykład takiego Harry'ego Pottera nie mam w twardej oprawie. To był zwyczajny błąd w nawigacji. Avada Kedavra! Czyli książka, która mogłaby dosłownie zabić. I ten podpunkt trzeba zinterpretować po swojemu. Jest to Harry Potter Spells Tag, więc zupełnie nie czuję się winna, gdy do tego podpunktu także wybiorę Harry'ego Pottera i wybieram tutaj ostatnią część, czyli Harry Potter i Insygnia Śmierci i tutaj Owszem, ta książka mnie zabiła, ale zabiła mnie dlatego, że bardzo się wzruszyłam. I to już czytając dedykację umieszczoną na początku książki. Uwaga! Dedykacja tej książki jest rozszczepiona na 7 cząstek. Dla Neila, dla Jessiki, dla Davida, dla Kenzie, dla D.E., dla Anne i dla Ciebie, jeśliś wytrwał z Harrym aż do końca. Tutaj nie potrzeba większego komentarza, bo ja już się wzruszyłam. I tak więc wyglądał Harry Potter Spells Tag w moim wykonaniu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia następnym razem. Cześć!